Na drugi dzień tak to ładnie wygląda. Zobaczcie, beton już sobie przesycha i zrobił się biały, natomiast tu nie będziemy wygrzewać papy, skleimy ją na lepik w płynie. Teraz sobie rozszalujemy te wytyki oraz te inne deski i zajmiemy się za przygotowaniem tych ław do tego, żeby je zagruntować przed nałożeniem lepiku. Sam jestem w szoku, że takie małe główienko podłączone do przedłużacza może naprawdę elegancko napędzić nam maszyny elektryczne. Zobaczcie. Ale jakby to się wyładowało, to tutaj stoi agregat, więc możemy działać. Mieszam sobie grunt, to jest jakiś tam dysperbit czy coś takiego i zabieram się za nanoszenie. I zobaczcie, że ten beton jeszcze jest mokry, nie wysechł do końca, ale to nam ułatwi w pozbyciu się tutaj tej wargi, która się naturalnie stworzyła. Wystarczy ją packą trochę wykruszyć, zniwelować, a i tak pod słup będzie dawana izolacja szlamowa, więc to w niczym nie przeszkadza. Po wczorajszym zalewaniu zostało, ja wiem, może 0,5, 0,7 kubika. Tutaj mi to pan operator wylał, natomiast to się nic nie zmarnowało, gdyż pod murówkę sobie podsypałem. Ona tutaj docelowo była troszkę wyżej zamontowana, miałem to obsypywać piachem, ale jak był beton, to wszystko zostało po całej długości uzupełnione betonem. Także jest dodatkowe usztywnienie, nic się nie zmarnowało. A uwierzcie mi, że lepiej zamówić sobie pół metra więcej betonu, niż potem miałoby wam zabraknąć i mielibyście na szybko kombinować betoniarkę i się z tym barować. Gra nie warta świeczki. Także pomyślcie, jak będziecie zamawiać.
Rozszalowujemy, czyli ściągamy szalunki z naszej ławy. W dniu wczorajszym majster przyjechał, bo miał przyjąć bloczki. Nie przyjechali.
I piasek.
Ja nie wiem, co się dzieje z tą branżą budowlaną, po prostu tutaj nie. Brakuje nam ludzi odpowiednich. Ludzie, pomyślcie o tym, bo może warto wejść w tą branżę. Słuchajcie, tak wygląda ława, która została już rozszalowana, szalunki zostały ściągnięte. I no właśnie o to chodzi w szalowaniu, bo wielu ludzi się pyta, po co szalujesz? Po jajca! <laughs> No po co? No?
Pozdrawiamy Hachara.
Strzała, Przemuś, wiemy, że znowu nagrywasz, tak więc jest co oglądać. Słuchajcie, mimo tego, że tu jest glina i moglibyśmy to wylać w grunt, ale nie uzyskalibyśmy takiego efektu, słuchajcie. A już nie mówię o tym, że jest równo, bo jest równo, ale pomyślcie nawet o tym, że jak będziecie później sobie rozkładali waszą izolację poziomą, no to Papa czy jakaś folia o wiele łatwiej, równiej rozłoży się na waszej prostej ławie, niż gdybyście mieli tak. Względnie równo oczywiście, nie? Bo to tam mówimy o machnięciach od centymetra do 2. Co jeszcze jest akceptowalne, nie? Po drugie, jeśli wam nie wyjdzie, że te 2 centymetry powiedzmy machnięcia uzyskacie i gdzieś będziecie mieli 5 centymetrów w jednym rogu, a w drugim będzie 5 centymetrów zwyż albo więcej i różnicy między tymi bokami będziecie mieli nawet 7 centymetrów, to czym to wy będziecie uzupełniać?
Równać.
Będziecie to uzupełniać zaprawą. No i ta wasza spoina pomiędzy bloczkami będzie różna. A pamiętajcie, że spoina też przenosi odpowiednią siłę. No jeśli wszędzie macie 1,5 centymetra, to tą siłę równo roznosicie. A jeśli tu macie 1,5 centymetra, a tam spoina będzie miała 4, no przepraszam, niektórzy jeszcze wychodzą z tego tak, że co warstwa unoszą. Ale większość nie robi tego tak i po prostu równa na pierwszej warstwie. I macie spoinę, która ma 5 centymetrów w stosunku do tego 1,5 centymetra. To ta siła już inaczej działa na tą spoinę 1,5, a tą na 5. Tak więc no, moje zdanie takie, trochę roboty więcej po prostu, ale no, jak to się mówi, dobrze zaczniesz, na pewno dobrze skończysz. Będziemy ściągać nasze paliczki. Wy się nie bójcie, że materiał się marnuje, bo tak naprawdę ten cały materiał, który został wykorzystany na jedną deskę do zaszalowania ław, zostanie wykorzystany na wyszalowanie wieńcy. A wieńcy tu mamy sporo, <laughs> bo mamy wieniec fundamentowy plus wieniec jeszcze na górę.
No.
Na szczęście obydwa są takie same, czyli 25 cm szerokości. W ogóle zauważyłem, że ostatnio w tych projektach to te wieńce wszystkie są po 25. U nas był 30, a tu jest 25, ale widocznie taki może być i dobrze, beton drogi. A jeszcze nie wiadomo, ile za transport zapłacicie. <laughs> Także my ściągamy te szalunki, majster pojechał po palnik i generalnie będziemy zaraz docinać papę. Pokażemy wam, jak dociąć papę i nie musicie wcale szukać jakiegoś miejsca z asfaltem. Pokażemy wam, jak dobrze się tnie papę, po prostu najlepiej na glebie, na zwykłej ziemi, którą macie zaraz przy wykopie.
Baby, come get close to me. When you're near, it makes me weak, I know. 'Cause you break my borders down. Feel the rush of the energy, intoxicating feelings coming over me, and so I really need you, need you now. My head is spinning, think I'm losing my mind. Heart is racing, beating out of time. No more chasing, I really need you here tonight. Wrong or right, just let it be. Wanna touch, you need to set it free. Wanna touch, you need To set it free, embrace your freedom. Just lose control, freedom. Just let it go. No, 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 no. Freedom, just lose control, freedom. Just let it go.
Ja z majstrem tam czyścimy ławy, majster skrobie, ja zamiatam. A tutaj Łukasz w międzyczasie już tą czystą powierzchnię gruntuje dysperbitem, tak?
A cholera wie, co to jest stało w garażu. U majstra w piwnicy. Tyle czasu. Bo se kiedyś kupił, miał coś robić. I se nie zrobił.
Bo się pomyliłem w sklepie, myślałem, że to kakao. <laughs> No niestety, okazało się, że to niezjadliwe. Ale słuchajcie, no przyjdzie czas na każdego, no, na tego też przyszło.
Dobra, teraz mów, dlaczego smarujemy to i jaki tu będzie plan.
Dobra, to ja wytłumaczę. Proszę Państwa, sytuacja jest mianowicie taka. Smarujemy to podkładem z dysperbitu, ponieważ papa będzie przyklejana na lepik na zimno. Ponieważ 2 dni są wylane ławy, w środku jest pełno wilgoci, ta wilgoć ciągle odparowywuje, więc nawet jeśli byśmy tą naszą papę powierzchniowo zgrzali, ona nam odspoi. Siłą rzeczy dyspersja wody, czy tam jak to się tam nazywa, bo u ciebie było
Dlaczego u mnie tak nie robiłeś?
No odwal się.
na odwal się. Dlatego smarujemy sobie gruncikiem, potem weźmiemy lepik na zimno, przykleimy. Czas utwardzania lepiku prawdopodobnie 24 godziny, trzeba byłoby w specyfikację spojrzeć. Natomiast tutaj tak naprawdę nie ma takiej konieczności, żeby to kleić, ponieważ ten budynek prostokąt jest jeszcze przedzielony dwoma ścianami fundamentowymi, więc jakby było parcie z jednej strony i z drugiej, to ta ściana się nam siłą rzeczy zapiera o ściany środkowe. Ale jak już robimy, to zróbmy to porządnie. Mamy towar, to jest zawsze nowe doświadczenie, nowy, no.
No właśnie, to im wytłumacz, właśnie po co tą papę kleić, nie? Bo niektórzy po prostu nie wiedzą.
To znaczy, proszę Państwa, generalnie chodzi o to, żeby papę przykleić, nie po to, żeby było lepiej, szczelniej i w ogóle, tylko żeby w momencie, kiedy sobie zasypujemy budynek, może nastąpić sytuacja, że piach oraz napór wywołany przez koparkę sprawi, że ta ściana nam się przesunie, ponieważ papa nie będzie trwale związana z naszą ławą fundamentową i ona jest luźna. Siła koparki przesunie, wsunie ją do środka, ściana pęknie, no i cały misterny, wiecie w co. Więc żeby tego uniknąć, klei się papę bądź grzeje palnikiem. Natomiast jeżeli mamy sytuację, że te ławy rzeczywiście są niewysezonowane, są mokre, wilgotne, albo pada deszcz, nie jesteśmy w stanie tego przykleić palnikiem. Dlatego wspomagamy się lepikiem na zimno. Trzeba jeszcze wspomnieć, że to rozwiązanie jest też finansowo droższe, ponieważ dwa choboki lepiku kosztują 300, więc musicie sobie do papy jeszcze dorzucić cenę lepiku. Jakbyście robili na tą gumę do fundamentów, na tą folię, no to z tym już nic nie zrobicie. Kładziecie i murujecie, więc ja osobiście nie jestem zwolennikiem tych folii fundamentowych. Są zwolennicy, przy papie jest więcej pracy, bo trzeba jeszcze ją pociąć. Można kupić już gotową, pociętą, ale jest 2 razy droższa niż zwykła, a to jest ta sama papa. Także robimy.
Come babe, don't be afraid. It swallows you whole like a tidal wave, you know. What is meant to be will be. Relax, enjoy the high. Watch my body move to the beat in time, you know. Let the rhythm set you free. My head is spinning, think I'm losing my mind. Heart is racing, getting out of time. No more chasing, I really need you here tonight. Wrong or right, just let it be. Wanna touch, you need to set it free. Wanna touch, you need to set it free. And breathe.
Jakbyście chcieli zakupić sobie fajnie towar z profesjonalną dostawą, to polecam w Zgierzu ceramika Ewa Budzińska na Sadowej, naprzeciwko <laughs> Starostwa Powiatowego, więc załatwicie dwie pieczenie przy jednym ruszcie.
Starostwa.
Kierowca ma jaja, wszędzie wjeżdża, nie ma tu, że nie wjedzie. Nawet w takie wąskie przejście wjechał.
O Jezus, kurwa. Trzymaj to, kurwa, prosto. Miało być filmowo, a wyszło?
Jak zawsze. Ale nasi widzowie nie lubią, jak reżyserujemy filmy, a my nie reżyserujemy filmu.
Dalej, bierz go, bierz go. Bierz go.
Widzisz, jakbyś tej papy nie położył na płask, to by się rozwinęła pięknie, a tak to dupa.
O, jakie piękne dźwięki do filmu.
7,5 metra.
Cięcie papy objaśniam poziom pierwszy. Po pierwsze trzeba mieć papę, po drugie trzeba mieć w miarę proste miejsce i nie musi być to wcale asfalt. Dalej, ławy 60, ale będziemy ciąć papę na pół, bo papa jest droga, <laughs> a i tak mur ma 24 cm, z każdej strony faseta, faseta. I tak naprawdę jeśli ta papa nie będzie na całej powierzchni ławy, a będziecie mieli fasety i zadbacie o ciągłość izolacji, nie ma to najmniejszego znaczenia, można 50 ciąć.
U nas nie było fasety.
U nas nie było fasety, to jest kolejna rzecz, która u nas została odwalona.
I ten siding ci się zjebie.
Ja już się boję mieszkać w tym domu. <laughs>
Teraz tak, bierzcie dwie sztywne miarki, jakaś łata, mogłaby być dłuższa niż 1,5 metra, no ale nie ma. I teraz tak, sztywna miarka, początek 50, Koniec 50. O, proszę. Trzymiem. Teraz nóż do tapet. Fajnie by było, żeby miał trochę lepszy nożyk niż ten, co majster kupił za 2,50. Sorry, za 2,30 kupił chyba 10 sztuk. To sobie sami odpowiedzcie na pytanie, co to jest za nożyk.
To przesyłki brakowało.
Ale nie.
To jest olfa.
My kupujemy czarne olfy. To karton gipsu. Myślę, że w budowlance też by się sprawdziły. No i zobaczcie, o co chodzi.
No patrz, no to jest olfa jeszcze, stare zapasy.
Jak macie ziemię, no weź no natnij.
Nożyk się nie tępi od asfaltu. O.
To patrzcie, nożyk wejdzie w ziemię i się wolniej stępi od ziemi niż od sztywnego asfaltu. Więcej metrów utniecie. No i co? No i przesuwamy się dalej. Tutaj wbij nożyk w ten już nacięcie, nie? Tutaj do nożyka. Tutaj 50. Docisk. Jedziesz. I tak, moi drodzy, do wyczerpania zapasu.
My head is spinning, think I'm losing my mind. Heart is racing, getting out of time. No more chasing, I really need you here tonight. Wrong or right, just let it be.
Mała aktualizacja, ponieważ tam jest brudno i się papa przykleja. Przerzucamy się na zieloną łączkę. Będziemy ciąć w chwastach, bo chwasty się nie będą przyklejać. Będzie czyściej i też miękko.
Chcecie mieć ten? Jakieś poradę od prawdziwego fachowca? Kupcie se pocięte. Na początku budowy jeszcze siano jest, to można szaleć.
Tak, ale jest droższe.
Później będziecie oszczędzać.
Dobra, o tu mamy w tych bratkach.
Bratka.
To nie są bratki.
Tu są jakieś kurwa.
100 groszy.
Co to jest? Piszcie w komentarzach, co to jest. Bo dla mnie to kończyny.
A to nie jest ten, nie, a to nie jest ten, co się robi gnojówkę z tego? To fioletowe?
Pokrzywa?
Nie.
Niczym nie pachnie.
Żywoko?
Żywokos.
Come babe, don't be afraid. It swallows you whole like a tidal wave, you know. What is meant to be will be. Relax, enjoy the high. Watch my body move to the beat in time, you know. Let the rhythm set you free. My head is spinning, think I'm losing my mind. Heart is racing, getting out of time. No more chasing, I really need you here.
Panowie w końcu poszli po rozum do głowy, jednak robią zgodnie z instrukcją.
W instrukcji też?
Instrukcja kłamie.
<laughs>
Prawdziwy Polak nie czyta instrukcji, tylko po trupach do celu. Niestety nasze trupy już padły, więc robimy tak.
No idzie lepiej, zdecydowanie.
I pamiętajcie, że teraz to musi trochę odparować.
Tak.
20 minut.
A śmierdzi. Fuj.
Bo to jest bitum.
Baby, come get close to me. When you're near, it makes me weak, I know. 'Cause you break my borders down. Feel the rush of the energy, intoxicating feelings coming over.
I w ten sposób papa jest przyklejona lepiej.
Niewiele lepiej.
Ale
Ale lepiej.
My head is spinning, think I'm losing my mind. Heart is racing, getting out of time. No more chasing, I really need you here tonight. Wrong or right, just let it be. Wanna touch, you need to set it free. Wanna touch, you need to set it free. Embrace your freedom, just lose control. Freedom, just let it go. No, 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 no. Freedom, just lose control. Freedom, just let it go. Come, babe, don't be afraid. It swallows you whole like a tidal wave, you know. What is meant to be will be. Relax, enjoy the high. Watch my body move to the beat in time, you know. Let the rhythm set you free. My head is spinning, think I'm losing my mind. Heart is racing, getting out of time. No more chasing, I really need you here tonight. Wrong or right, just let it be. Wanna touch, you need to set it free. Wanna touch, you need to set it free. Embrace your freedom, just lose control. Freedom, just let it go. Free and release.
Brudna robota i dobrze, że się skończyła. Dobra, moi drodzy, mamy to, skończyliśmy. <laughs> Majster, <laughs> trzeba powiedzieć uczciwie, dobry chłopak, bidny, chciał dobrze.
Ale solidny.
Wyszło tak, że tego kleiku całego starczyło tylko na dwie długie ściany zewnętrzne.
Proszę Państwa, starczyło na newralgiczne punkty w domu, czyli ściany zewnętrzne. Ściany wewnętrzne zostały doklejone palnikiem do papy. Nie kleiliśmy tego po całości, tylko wszystkie zakłady, tak samo zakłady na tych ścianach zewnętrznych były zaklejone palnikiem, wszystko zlepione, sztywne, nawet jakby miało wiać, nie odleci. A to, że starczyło tylko na obwód, no to sorry, no.
Taki dom sobie wybrał.
Takie życie.
Ale powiem wam szczerze, że faktycznie, jak już tak całkiem poważnie mówić, to lepik bardzo fajnie tą papę złapał. Ona jest naprawdę czuć, że od razu, wiecie, jest sklejona fest. Nie macie tutaj jakby możliwości przegrzania tej papy, czyli nie rozszczelnia wam się, jak właśnie co niektórzy piszą, że papa się kiedyś rozszczelni, a my kiedyś umrzemy. <laughs> <laughs> Nie?
Lepikiem nie przegrzejecie, więc wiecie.
Także no to moja opinia na ten temat. No i tyle. W dzisiejszym odcinku to jest chyba wszystko. Jesteśmy już przygotowani na to, żeby jutro zacząć ustawiać sobie...
Nie jesteśmy, bo nie ma piachu.
Znaczy nie jesteśmy.
Piach będzie za godzinę.
Tak, właśnie dlatego dzisiaj już nie będziemy murować, bo nie mamy piasku. Majster oczywiście przywiózł od nas sito do przesiewania, bo my mamy takie do kompostu. I <laughs> powiedział, że sobie piasek, który miał do wybudowania ogrodzenia, będzie przesiewał. Ale się okazało, że po prostu facet, od którego piach zamówił, zapomniał. No. <laughs> Ale był uczciwy, bo się przyznał przez to. Mówi, cholera! Zapomniałem.
Nie, nie powiedział cholera, <laughs>
Tylko ino urnego
No ja musiałem tu wprowadzić tą
nie powiedział cholera.
<laughs> cenzurę.
cenzurę. Także piach będzie dzisiaj i jutro startujemy z narożnikami. Narożników mamy do wystawienia 8 sztuk? Nie, poczekaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 8 sztuk!
8. 8.
Moi drodzy, także no, <laughs> to nie jest to prosty projekt. Ale jutro będziemy murować, tak więc zobaczycie, jak to się robi. Jakieś tipy, jak będziemy mieli, to wam sprzedamy, nie? Także obserwujcie nas i łapeczkę w górę oczywiście dla motywacji, żeby nam się chciało te ciężkie bloczki ustawiać.
I dla mnie łapka w górę, pozdrawiam wszystkich widzów. <laughs> Nara.